Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie, cieplutko i gorąco jak zwykle. Dzisiaj, dzisiaj chciałbym Wam zaanonsować pewną serię poradników, ale nie chodzi mi o to, że to będzie ileś odcinków jakby poradnika omawiającego to samo. Cóż chciałbym Wam zaproponować? Otóż, jak wiecie, na rynku i taki troszkę też opowiedzieć o harmonogramie na najbliższą przyszłość, co się będzie działo z poradnikami, ponieważ no trochę nas nie było po tym, jak nas COVID rozłożył i tak dalej na łopatki. Tak teraz zabieramy się do roboty tu na wstępie. Od razu wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za ciągłe wspieranie nas na serwisie patronite kropka p l. To jest dla nas bardzo, bardzo istotne. I dlatego no, kłaniamy się z Pawłem i z całą naszą ekipą w pas za, za takie wsparcie, że rozumiecie, że troszeczkę czasami może być przerwa, no niestety zdrowie, zdrowia się na loterii nie wygrało. E, dlatego jeszcze raz wielkie podziękowania dla wszystkich patronów i myślę, że po drodze w trakcie tych poradników będą też specjalnie dla patronów e, smakowite, smakowite kąski. Otóż, jak mówiłem, na świecie jest mnóstwo różnych czujników, szczególnie różnych czujników do Arduino. Jak się kupuje, wpiszemy sobie na jakichś serwisach aukcyjnych eBay, AliExpress, Allegro, nasze czujniki do, do Arduino, to wyskoczy nam pełno różnych czujników. No jest ich teoretycznie zatrzęsienie. Człowiek w różnym momencie, że tak powiem, naszego życia, naszego zapotrzebowania przychodzi moment, kiedy potrzebujemy po różne sięgnąć. Nagle kiedyś potrzebujemy robić stację pogodową, prawda? No, no to trzeba sięgnąć po jakiś czujnik ciśnienia, wilgotności, może czegoś jeszcze. Innym razem robimy coś z jakimś oświetleniem, potrzeba nam czujnika światła, z innym razem i tak dalej, i tak dalej. I teraz pomyślcie, ja wytypowałem parę różnych czujników, bo wiecie co, jak internet długi i szeroki, to jak tylko się pojawi jakaś nowa płytka z czujnikiem na rynku, to zaraz y, oczywiście pokazuje się w internecie zagranicznym, polskim mnóstwo różnych poradników, gdzie każdy omawia oczywiście wszystko na przykładzie tylko całego tego Arduino. Nikt nie omawia albo bardzo rzadko to w języku C, szczególnie jakieś proste biblioteki, jak to w ogóle działać z tym i tak dalej. A jak już są biblioteki na Arduino, to po prostu, no pożal się Boże, jak sobie zajrzałem do tych bibliotek, wszystko w poolingu, pomimo że czujniki często mają jakieś wyjście, przerwanie, wyjścia przerwaniowe. Ja tu nie mówię o prostych czujnikach ciśnienia, bo tam przerwanie na wyjściu może nie jest do końca potrzebne, to można akurat prosto w poolingu sprawdzać, prawda? Ale jest wiele innych czujników. Zobaczycie, bo będę poruszał, mam nadzieję, ciekawe tematy, ale uwaga, nie będę, ja nie mam ambicji, żeby omówić i przerezać wszystkie czujniki androidowe. Nie. Ja chciałbym wybrać te najlepsze, te, które są godne polecenia i mam nadzieję, że taki sobie stawiam cel, że to mi się uda. A przy okazji wyjaśnię Wam, dlaczego sięgam po takie czujniki z danej dziedziny, a nie inne. Dlaczego niektórych czujników androidowych w ogóle nie dotknę? Dlaczego? Pomimo że one są niby miodne, popularne, każdy już zrobił, prawda, androidowiec na świecie, który pokazuje te biblioteki, że o, biorę sobie czujnik, prawda, podłączam i ole fajnie, coś tam się dzieje, prawda?
Pulsoksymetr na przykład. Ja tu nie będę teraz oceniał, który, jaki i tak dalej, ale słuchajcie, niektóre czujniki się po prostu nie nadają nawet do amatorskich zastosowań. Za to człowiek spojrzy, wow, ale fajne, a później jak chcielibyśmy coś zrobić, to się okazuje, że masakra. I to nie wychodzi często ta masakra tylko z tego tytułu, że to jest źle oprogramowane, ale niestety z tego tytułu, że w ogóle jest złe. Dobra, nie będę uprzedzał faktów. Ja postaram się na blogu, na forum czy na Facebooku zaprezentować Wam jakby ten harmonogram tego, co ja będę widział z czujnikami, ale zanim to nastąpi, to po tym filmiku spodziewam się najpierw z Waszej strony, moi kochani, jakiegoś odzewu i na przykład, żebyście Wy poddawali propozycje na temat jakich czujników widzielibyście poradniki albo biblioteki przygotowane przeze mnie, przez Atnela, żeby były to porządne biblioteki. Jestem bardzo ciekaw. Spróbujcie niektóre pogrupować. No tutaj Wam podpowiem, zobaczcie, przełączę się na inny ekranik, zobaczcie, mam tutaj taką o, garść czujników różnych, androidowych płytek pokupowanych z Allegro właśnie. Trzeba je przede wszystkim jakoś wykryć. Pamiętacie taki program, a one, wiecie co, większość z tych czujników, zdecydowana większość działa na I dwa C. To jest oczywiście bardzo wygodna sprawa, tak? Ale pamiętacie taki program, który się nazywa, który się nazywa, słuchajcie, I dwa C Scanner? Przypomnę Wam go również na początku tej serii poradników, ponieważ dzięki niemu będziemy mogli cały ten bajzelek, widzicie, ogarnąć, sprawdzić, który jest który, jaki ma adres. Program uległ e, fajnemu liftingowi, rozszerzeniu pewnemu. Już może na tym ekraniku, e, na tej zakładce skaner widzicie coś nowego w porównaniu do poprzedniej wersji. Jeśli nie, to zapraszam Was, ściągajcie go już ze strony Atnel. Oczywiście warto, warto ściągnąć go ze strony Atnel. Oczywiście on działa z zestawami A T B e, albo na przykład z programatorami e, firmy Atnel i przejściówkami U S B R S dwa trzy dwa firmy Atnel. Ale no coś za coś, naprawdę porządne narzędzie I dwa C Scanner, a zobaczycie na początku tej serii również Wam pokażę, co uległo liftingowi jeszcze w pozostałych zakładkach. Naprawdę fajny kąsek się szykuje również. On pomoże nam, jak mówię, ogarnąć tą całą serię tego tutaj dziadostwa, przebadać, co jest, które jest, jak to potem wybierać, jak dobierać, żeby chociażby sobie przetestować. Oczywiście ja nie zachęcam wszystkich do kupowania tylko płytek androidowych, bo gdzieś do końca kupuję je zwykle po to, żeby przetestować, a później się kupuje samemu goły czujnik, wkleja na własną płytkę P C B, do czego zawsze zachęcam Was również. Także słuchajcie, jakie będą czujniki? No pewnie się spodziewacie, tutaj zobaczcie, w międzyczasie kliknę sobie jeszcze w I dwa C skanerze wykrywanie, zobaczcie, że on tu potrafi rzeczywiście wykryć, to współdziała ładnie z zestawem A T B, jakieś czujniki i tak dalej. Z tego, co tu widzicie, możecie się spodziewać, uchylę rąbka tajemnicy, że na początku poruszę może czujniki ciśnienia, wilgotności. Może, może ja zaproponuję jakby pierwszą partię czujników właśnie związanych z pomiarem tychże właściwości jak ciśnienie i wilgotność, ale które czujniki wybrać, bo jak sami wiecie, począwszy od czujników typu D H T jedenaście, dwadzieścia dwa czy tam bodajże dwadzieścia jeden, ale pojawiły się różne inne przecież ciśnienia, pamiętacie z Yellowbooka B M P sto osiemdziesiąt, później B M E, B M P dwieście osiemdziesiąt. Słuchajcie, jest tego zatrzęsienie. Ale które wybrać? I tak naprawdę, czy warto sięgnąć po dowolny, byle najtańszy? No nie! A dlaczego sięgnąć warto po, aż mi ciareczki po plecach po, po przechodzą, bo Wam opowiem tutaj o takich kąskach, dlaczego wybrać takie, a nie inne, naprawdę. I ja pokażę niedużą grupę tychże czujników wyselekcjonowaną dla Was. Jeśli będziecie mieli inne zdanie, to bardzo chętnie z Wami będę polemizował w komentarzach, byleby dyskusja była oczywiście kulturalna, a ja podeprę swoje niektóre przynajmniej przykłady tych polecanych przeze mnie czujników naprawdę e, fajnymi, mm, takimi z życia wziętymi przykładami, tak? To zobaczycie, nie chcę tego wszystkiego teraz jakby opowiadać. Dobrze, to by było na tyle na dzisiaj. Króciutko, zapowiedź. Ukaże się to wszędzie. Ja czekam w międzyczasie szybciutko na Wasze podpowiedzi o, na temat jakich czujników. Może mi się uda nawet jakąś ankietę na forum naszym zrobić na temat jakich czujników chcielibyście, czy na fejsie może zobaczymy e, poradniki, głosowanie będzie, więc zobaczymy, czy to się będzie zgadzało z naszym harmonogramem. Może się uda mi strzelić, a może się dowiecie sporo ciekawych rzeczy, bo jak wiecie, nikt nie zna dnia ani godziny, kiedy może się przydać jakiś czujnik. Przykładem może być chociażby dzisiaj świeżo, yy, niedawno, pół godziny temu odebrałem telefon w firmie, ktoś dzwoni, mówi: Panie Mirku, ja zakupiłem już bardzo dawno temu Green Booka, ale nigdy nie korzystałem z programu licencji Pixel Factory, bo to nigdy mi nie było potrzebne, żadnymi wyświetlaczami się zajmowałem przez parę lat. No teraz przyszła potrzeba, kurczę, szukam tej licencji i gdzie ona jest, jak ją zdobyć? A ja mówię, już dawno przyszła na maila, tylko pan nie obserwowałeś. Warto pobierać licencje, które się dostaje od razu z naszymi produktami, bo zawsze w pewnym momencie może się przydać. Tak samo może być z tymi czujnikami, a mam nadzieję, że zainteresuje Was nowymi projektami, bo zobaczycie, że szykują się fajne kąski, nie tylko na temat bibliotek, jak one działają, te czujniki, które wybrać. No, mamy tu z Pawłem cały fajny plan na niedaleką przyszłość. Ruszamy z tematem, zapraszamy do patronowania na serwisie patronite kropka p l. Naprawdę, moi kochani, wiecie, że teraz są trudne czasy, dlatego też no, zależy nam na, na wsparciu z Waszej strony takim solidnym i mam nadzieję, że będą z tego też przy okazji jakieś fajne profity i bonusy wynikały dla patronów.
Oczywiście, jeśli będą Wam się podobały poradniki, to zawsze liczę na łapki w górę, ale przede wszystkim na zasubskrybowanie kanału i kliknięcie tego dzwoneczka na dole, żeby były przypomnienia, ponieważ no, zamierzamy w końcu rozpocząć e, cykl poradników, żeby one miały swoją wyznaczoną już datę, mniej więcej godzinę pojawienia się, żeby to działo się systematycznie. A jakie serie poradników, co się będzie działo dalej, będziemy jeszcze informowali Was na bieżąco. Teraz mówię, ten mały przestój był związany z tym, że ostro, ostro z Pawłem pracowaliśmy, żeby przygotować ten początek, a potem maszyna ruszy po szynach. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Ciekawie się zapowiada, a mi miło znowu do Was wrócić i cieszę się, że po covidzie praktycznie jestem <laughs> praktycznie jestem na siłach, oby znowu się nie zarazić. To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Heja!